Znajdujemy się dalej w miejscowości Szydłowiec. No i weźmiemy się za drugą kotłownię. Pierwsza jest tam, <laughs> druga jest tu. Był oczywiście też tu SAS. Fajna, fajna, fajna przygoda nas tym razem spotkała. Zdemontowane zostały dwa kotły. Kopciuchy, ale sasa. Ten 17 kW, tam był 20 kilku. Stoi godny następca, 15 kW biokompakt. Również 300-litrowy zbiornik. Tutaj jest ciekawe urządzenie. Duże, bardzo duże bym powiedział sprzęgło. Jedne grzejniki, drugie grzejniki w górnej części, ładowanie tego oto boilera. No i co? I bierzemy się powoli za kolejną kotłownię. Poprzednia zajęła nam półtora dnia. Zobaczymy, jak będzie tym razem.
Nie, nie.
To masz półtorówkę.
Trzymaj to.
To jest półtora.
Trochę mnie zadżumienie złapało.
Łukasz, podwiniesz to?
Co my tu mamy?
Ludzika tworzymy.
Ludzika tworzymy, tak. Paweł ludzika tworzy ze Staszkiem na kotle. Wisi sprzęgiełko. 300-litrowy zasobnik. Żeby nie było. 300 wyostrzy. Wyostrzy 309 litrów. Instalacja poprowadzona ścianą i w górę. Dwa osobne piony, parter, piętro. Wszystko będzie zasilane ze sprzęgła hydraulicznego. Dwa zawory mieszające z siłownikami, bezpośrednio ładowanie z bojlera.
Daj pastę.
Tu jeszcze przyjdzie pompa kotłowa. W to miejsce podepniemy kocioł. I po 6 godzinach mamy kotłownię. A, po 6,5. Więc zobaczymy, jak to nam się rozbuja. Ale to pewnie jutro będziemy rozpalać. Dzisiaj tylko to zalejemy wodą. Jutro kabelki od rana. I tak powoli, nieuchronnie zbliżamy się do finału. Drugiego finału w Szydłowcu. Ach, tutaj to jest maszyneria. No jeszcze trochę, jeszcze chwilę i będziemy wodę lać. No i co? Prace zostały ukończone. Kolejna kotłownia odpalona. Oczywiście sterownik pokojowy, dwa piętra w grzejnikach.
Biokompakt 15 kW, potężny dom, naprawdę duży. Ci, co oglądają moje wideo, wiedzą, że na pewno tu nie jest 150 metrów do ogrzania, tylko dużo, dużo więcej. No i mamy sprzęgło hydrauliczne z dwoma zaworami mieszającymi, parter, piętro, ładowanie zasobnika. Instalacja wykonana cała w miedzi. Podpięliśmy się do instalacji już istniejącej, ale całą kotłownię stworzyliśmy, że tak powiem, na nowo. Prace trwały tak na dobrą sprawę jeden dzień. Co to znaczy? No wczoraj skończyliśmy całą tą kotłownię. Wczoraj została instalacja zalana wodą. Na ciśnieniu sobie postało to do dzisiaj, do rana. Dzisiaj zrobiliśmy elektrykę, uruchomiliśmy tą kotłownię. Ustawiłem sobie kocioł. W tej chwili przerzuciłem go z pracy ręcznej na tryb PID. Za chwilę mi się rozpali po raz kolejny. Dogram ustawienia PID-u i tak na dobrą sprawę klient będzie miał ustawione i parametry pracy na PID-zie, i parametry pracy w pracy, tak jak to się w SAS-ie nazywa, czyli w pracy niemalże ręcznej. No i tyle. Instalacja gotowa do użytkowania. Wyrzuciliśmy stąd 17-kilowatowego też Sasa, zwykłego kopciucha. No i tyle. Nie pozostaje nam nic innego jak w tej chwili odmeldować się i lecimy na Śląsk. <laughs> Za kilka dni kolejne wideo pewnie ze Śląska tym razem. Pozdrawiam serdecznie.